Cześć, witajcie. Minęło już ponad 10 lat od premiery Fallouta 4. Gry, która miała być następcą ciepło przyjętej trójki, a ostatecznie stała się jedną z najbardziej dyskutowanych odsłon serii. Czwórka wyraźnie przesunęła akcenty z klasycznego ciężkiego RPG w stronę dynamicznego action RPG. Tutaj większą rolę zaczęły odgrywać eksploracja, budowanie i swoboda zabawy w piaskownicy, niż gęsta atmosfera i złożone systemy dialogowe. Kiedy nagrywam ten materiał, Bethesda ponownie wraca do tego tytułu, wypuszczając zbiorczą reedycję pod tytułem Anniversary Edition. Pakiet zawierający podstawkę, wszystkie oficjalne dodatki oraz Creation Club, sklepik z odpowiednio dobranymi modami, które studio włącza bezpośrednio do gry. Wokół tegorocznego powrotu do Fallouta narosło sporo zamieszania, nie wspominając nawet o social mediach, gdzie bez trudu znajdziemy przykłady niedopracowania tej edycji. Postanowiłem więc wrócić do Bostonu, aby sprawdzić czwartą odsłonę po latach. Chcę ocenić obecną politykę wydawniczą Bethesdy i odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Czy Fallout 4 Anniversary Edition w ogóle ma sens? Zanim rozpoczniemy, chciałbym podziękować Bethesdzie Polska za zaufanie i udostępnienie klucza do Fallout 4 Anniversary Edition, bez którego nie byłoby tego filmu. Zanim jednak przejdziemy do sedna, przyjrzyjmy się temu, w jaki sposób Bethesda ma w zwyczaju wracać do swoich dzieł. Studio to słynie z angażującego światotwórstwa, czy to w serii The Elder Scrolls, czy w Falloutie, czy w grach usługach jak ESO, The Elder Scrolls Online. Tytuły, o których wspominam, mają często po 15, a w przypadku najstarszego Morrowinda nawet po 20 lat. Naturalnym procesem jest więc ich rewitalizacja poprzez reedycję. Na przykład takie jak Skyrim Special Edition, Skyrim Anniversary Edition, Oblivion Remastered, a ptaszki śpiewają też o potencjalnym odświeżeniu Fallouta 3, ale to zobaczymy na TGA. Tworząc te ponadczasowe klasyki, Bethesda otworzyła sobie furtkę do ich ciągłego rozbudowywania. Nieważne, na którą grę spojrzycie, od premiery Morrowinda w 2002 roku, studio nie wypuściło tytułu bez solidnego wsparcia popremierowego. No to spójrzmy wstecz. Morrowind otrzymał dodatek Tribunal, rozwijający fabułę w twierdzy Mournhold oraz wybitny Blood Moon, który dodał wyspę Solstheim i Wilkołaki. Następnie Oblivion przyniósł nam Kings of the Nine oraz legendarne Shivering Isles, doceniane za niesamowity projekt artystyczny i questy zrealizowane ciekawiej niż w podstawce. Wspomniany Fallout 3 to z kolei prawdziwy festiwal fanserwisu w postaci aż 5 różnorodnych dodatków, na czele z Broken Steel, który naprawił zakończenie i rozwinął wątek Bractwa Stali. Nawet Skyrim, choć w mniejszej skali, otrzymał świetny dodatek Dragonborn, będący bezpośrednim ukłonem w stronę Blood Moona przez fakt wyspy Solstheim, o której wcześniej mówiłem. Do Fallouta 4 przejdziemy za chwilę, ale wspomnę o dodatkach do Fallouta 76, które pomogły odbudować zaufanie do studia. Z kolei niedawny Shattered Space do Starfielda stał się zwiastunem problemów, o których dziś opowiemy.
Przez lata Bethesda mogła się chwalić jakościowymi, popularnymi rozwinięciami swoich światów, jednak w ostatnich latach ta sytuacja uległa zmianie. Kiedy więc wspomniałem o pozostałych tytułach, wrócę do samego Fallouta 4, bo tutaj owo pęknięcie stało się najbardziej widoczne. O ile Far Harbor to absolutna czołówka, gęsty klimat, dylematy moralne i godny następca Point Lookout, o tyle reszta przepustki sezonowej spotkała się z chłodnym przyjęciem. Zamiast kolejnych wielkich krain i historii dostaliśmy w dużej mierze pakiety warsztatowe takie jak Contraptions, Wasteland czy Vault-Tec Workshop. To był moment, w którym Bethesda zaczęła testować naszą cierpliwość, sprawdzając, czy zadowolimy się samymi mechanikami i asetami do budowania, zamiast pełnokrwistych fabuł. Nie chciałbym, aby zabrzmiało to jednowymiarowo, bo sam lubię budowanie w Falloutie 4, natomiast ten eksperyment w niektórych momentach kosztował Bethesdę wiele negatywnych opinii na Steamie. Wspomniany przed chwilą Shatterspace do Fallouta tylko te obawy potwierdził, bo wysoka cena, relatywnie krótki czas rozgrywki i brak fundamentalnych zmian pokazały bolesną prawdę o Bethesdzie. Złote czasy dodatków minęły. I tu na scenę wchodzi Creation Club. Platforma, która miała albo zaciera już granice między pełnoprawnym dodatkiem a płatnym modem. Właśnie ten model biznesowy stał się fundamentem dla strategii czy wypuszczenia Anniversary Edition dla Fallouta 4. Bethesda zauważyła, że nie musi już tworzyć gigantycznych rozszerzeń, by odświeżyć grę. Wystarczy zebrać to, co stworzono w ramach mikrotransakcji, dorzucić kilka łatek technicznych i zapakować w nowe pudełko, nazywając to edycją rocznicową. Zadziała to przy Skyrimie, który w tej wersji zaoferował moim zdaniem wiele dobrego, więc naturalnym krokiem był Fallout. Pytanie więc brzmi, czy w przypadku czwórki, która, nie oszukujmy się, ma swoje lata i swoje problemy, taki zabieg wystarczył? Jeśli mamy jeszcze chwilę, to spodziewałem się niektórych problemów, chociaż wierzyłem, że Bethesda je załata. Mianowicie miałem okazję zagrać w Obliviona Remastered i Skyrim Anniversary Edition, więc na bazie moich doświadczeń uważałem, że zaoferowana zawartość, questy może się udać pod jednym warunkiem. Jeśli ktoś usiadł i naprawił odwieczne problemy Bethesdy, czyli technikalia i błędy. Początek całkiem obiecujący. Pobrałem kilkugigową łatkę, a po odpaleniu gry przywitał mnie ładny nowy ekran z podziękowaniami za zakup i życzeniami miłej gry. Niby detal, a cieszy. Niestety to był moment, w którym optymizm zderzył się z technicznym murem. Zanim zacznę, nie recenzuję tu Fallouta 4 jako stricte gry, bo sama czwórka mimo swoich wad jest dla mnie produkcją dobrą, do której mam ciepłe uczucia i do której ogrania was zachęcam. Recenzuję tu jednak jakość samej aktualizacji i stan techniczny produktu, który w 2025 roku jest nam sprzedawany jako wersja Next Gen czy też Anniversary. Mój komputer, umówmy się, z Radeonem 7600 ze sparowanym Ryzenem 5500 to konfiguracja, która powinna sobie radzić z Falloutem.
Tymczasem rzeczywistość wygląda inaczej. Zamiast płynności dostałem festiwal niestabilnych klatek i dziwnych przycięć. Co gorsza, gra potrafiła się zawiesić w taki sposób, że jedynym ratunkiem było siłowe zabijanie procesu przez menadżera zadań. Do tego przychodzą błędy, które żyją od premiery, na przykład NPC. Niektórzy stoją jak słupy soli i kompletnie nie reagują na mój przycisk interakcji. Ale odłóżmy na chwilę technikalia i przyjrzyjmy się temu, co Bethesda obiecała, a co realnie dostajemy w paczce. Sercem edycji Anniversary jest Creation Club. Stawianie go w roli flagowej części rozwoju czwórki na papierze brzmi nieźle. Sklepik, gdzie można pobrać modyfikacje, skórki, paczki tekstur, ale tu się pojawia problem fundamentalny. Jakość tego kontentu, bo większość nowości, za które w tej edycji musimy zapłacić lub dostajemy w pakiecie, jeśli kupujemy tylko upgrade, to nie boję się użyć takiego słowa, zapchaj dziura. O ile Skyrim Anniversary Edition dostaliśmy nowe mechaniki jak wędkarstwo czy tryb survival, który mi się bardzo podobał, tak tutaj większość dodatków to po prostu nowe skórki, pancerze i bronie wrzucone do świata bez większego polotu. Weźmy na przykład te questy. Zamiast pełnoprawnych historii z dialogami i postaciami, dostajemy schemat znany z najgorszych momentów Fallouta 76. Idź do punktu A, zabij wszystkich, przeczytaj notatkę w terminalu, idź do punktu B i tyle. Co więcej, gra kompletnie nie radzi sobie z integracją tych dodatków. Podsumowując moje godziny z tą edycją, czuję się, jakbym dostał pięknie zapakowany prezent, w którym w środku zamiast nowej zabawki znalazłem zestaw zrób to sam z poprawianiem <laughs> błędów. Na domiar złego, początek tygodnia przyniósł małe zamieszanie z aktualizacjami, bo otrzymała ona aktualizację, która w moim przypadku zablokowała grę na poziomie 38 klatek na sekundę, a szukanie w internecie rozwiązania było zniechęcające. Tak więc przygody z moim Anniversary Edition skończyły się po 40 godzinach gry. Same łatki rozwiązywały kilka problemów, jak choćby wyrzucanie z gry przy próbie pobrania wszystkich dodatków z Creation Cluba, czy błędy przy zmianie profilu na Xboxie. Mimo to wciąż nie jest idealnie. Część graczy zgłasza błędy przy zamykaniu aplikacji, a na PlayStation zdarzają się kłopoty z dostępem do zakupionych DLC. Podsumowując to wszystko, czy warto zagrać dzisiaj w Fallouta 4? Moim zdaniem tak, zdecydowanie. Mimo upływu lat, postnuklearny Boston to wciąż niesamowita piaskownica, która potrafi wciągnąć na setki godzin. Jestem zachwycony po swoich 400 godzinach. Wracając, jak dobrze mi się w to grało, questy podstawki są świetne, eksploracja może bawi bardziej niż questy. Chciałbym spędzić więcej czasu, ale wiecie, jak wiadomo, że każdemu dzisiaj brakuje czasu. Jeśli jednak dopiero planujecie swoją pierwszą wędrówkę po wspólnocie, to mam dla was jedną radę. Zainwestujcie w wersję Game of the Year, a edycję rocznicową omijajcie. Wersja GOTY da wam dostęp do fenomenalnego Far Harbor i całej reszty kluczowych dodatków w znacznie lepszej cenie i bez przepłacenia za moim zdaniem zbiór niedostatecznych modów z Creation Cluba, które na ten moment więcej psują niż wnoszą.
Nie ukrywam, czuję pewien zawód obecną polityką Bethesdy, bo wydawanie niedopracowanych pakietów pod szyldem świętowania nie przystoi studiu o takiej legendzie. Oblivion z tych samych powodów co teraz nie został przeze mnie ukończony. Ciężko grać w grę, które nie są dopracowane technicznie. Mimo to wciąż tli się we mnie nadzieja, wierzę, że ta fala krytyki nie pójdzie na marne i przy okazji The Elder Scrolls 6 czy kolejnego Fallouta Bethesda przypomni sobie tworzenie takich perełek Oblivion, jak Skyrim czy Fallout 3. Trzymam za nich kciuki, bo w głębi serca wszyscy chcemy grać w ich gry. Ja je też bardzo lubię. Po prostu chcemy, aby działało tak, jak na to zasługują. Dajcie znać w komentarzach, czy graliście w Anniversary Edition, jak działają wam te nowe aktualizacje. Ja tymczasem się z wami żegnam. Dzięki za wysłuchanie. Do usłyszenia. Cześć.